Stadionowe trybuny zapełniają się. Dziś zobaczymy mecz, który znakomicie się zapowiada. Emocji nie powinno nam zabraknąć. Transmisja z Wembley wkrótce. Witamy z legendarnego Wembley, na którym dzisiaj zobaczymy dwie świetne drużyny. Zapraszamy do wspólnego oglądania tego spotkania. Przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a obok mnie Jacek Laskowski, z którym wspólnie będziemy dla Państwa komentowali dzisiejsze spotkanie. Reprezentacja Polski zmierzy się z Anglią.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
A na ekranie jedenastka pierwszej z ekip. Wszystko wskazuje na to, że zagrają w formacji jeden trzy pięć dwa, prawda?
Zgadza się, liczą najwidoczniej, że takie ustawienie pozwoli im dominować na całym placu gry. Przy takiej taktyce pomocnicy odgrywają kluczową rolę, zwłaszcza na skrzydłowych spoczywa duża odpowiedzialność, bo muszą zarówno cofać się do obrony, jak i dostarczać piłkę ze skrzydeł napastnikom.
A oto wyjściowy skład reprezentacji Anglii. W linii obrony John Stones wystąpi razem z Harrym Maguire'em. Dalej Phil Foden oraz Raheem Sterling zagrają na bokach pomocy. W pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. Wembley to świątynia angielskiego, a właściwie w ogóle światowego futbolu. Jest największym stadionem w Wielkiej Brytanii, a w całej Europie ustępuje tylko obiektowi Barcelony. Może pomieścić aż dziewięćdziesiąt tysięcy widzów.
Nowe Wembley otwarto w dwa tysiące siódmym roku, oczywiście na miejscu słynnego stadionu, który działał od tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku przez okrągłe osiemdziesiąt lat. To tutaj rozgrywa swoje mecze reprezentacja Anglii. Tu również co roku mają swój finał najstarsze klubowe rozgrywki na świecie, czyli F A Cup.
Dobre wejście Glika, czysto przejął piłkę. No, na pewno dzisiaj prawie wszystkie oczy zwrócone są na Roberta Lewandowskiego. Czego się po nim spodziewasz, Jacku?
Tomek to napastnik kompletny. Jak ma słaby dzień, strzeli jedną bramkę. Jak ma dobry, rozszarpie defensywę rywali. Niewiarygodna siła fizyczna, znakomite wykończenie, technika, gra głową, umiejętność zastawiania się. Napastnik kompletny. Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Teraz piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza. Było mu znacznie łatwiej niż jeszcze przed momentem.
Tak, rywal miał naprawdę świetną okazję do strzelenia gola. Nie wykorzystał jej. Akcja trwała dalej i dopiero teraz golkiper łapie piłkę.
Dobra ta interwencja. Phillips. Anglia traci posiadanie. Linetty. Polacy mogą teraz uderzyć skrzydłem. Jest tam miejsce.
Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Luke Shaw. Mądre przeniesienie gry na drugą flankę. Kane. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony, to powinien być gol.
Tym razem szybkie rozegranie. Udane teraz zagranie do środka, ale strzał zablokowany. Dobrze teraz Krychowiak, spokojne przejęcie. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Jeszcze jest groźnie. jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Prowadzą zatem jeden do zera. Walker. Rice. No i zmiana posiadania piłki. Naprawdę pachnie nam tutaj dobrą okazją. Piotr Zieliński. Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało, koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni. Wyraźna przewaga Anglików, jeśli chodzi o posiadanie, Tomku, co widać. Tyle, że z tego niewiele wynika, bo wynik meczu pozostaje niekorzystny. Piłka przyklejona do nogi to nie to samo, co piłka w siatce.
Jest okazja na dośrodkowanie. Jacku, zupełnie nie rozumiem, dlaczego zdecydował się w tej sytuacji na strzał. Może ty mnie oświecisz?
Cóż, rzeczywiście kąt był na tyle ostry, że nawet gdyby to leciało w kierunku bramki, golkiper by sobie poradził.
Szybkie podanie z rzutu wolnego do kolegi obok. Zablokowany ten strzał. Dla Anglików rzut rożny to prawie pewny gol. Czy zaraz będzie remis? Głęboka ta centra z narożnika. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. Dobry odbiór, ale po nim będzie rzut rożny. Pole karne, głęboko teraz. Niefortunnie, na dobrą sprawę prezent dla przeciwnej drużyny. Upiekło mu się! Najpierw zrobił rywalom prezent, ale potem zrehabilitował się.
Cóż, kto daje i odbiera, a tak na poważnie zagrał trochę nieodpowiedzialnie, jednak zdołał naprawić swój błąd, a to najważniejsze.
I to tyle, jeśli chodzi o pierwszą odsłonę meczu na Wembley. Widzimy teraz wykres ze statystykami Raheema Sterlinga, ale i bez tego wiadomo, że Anglik rozgrywa dziś marniutkie zawody.
Rzeczywiście od niego oczekuje się strzałów licznych i celnych, a dzisiaj jest ich jak na lekarstwo. Mocno zawodzi.
Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Uwolnił się spod krycia, okazja! jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie.
Zablokowany ten strzał. Dla Anglików rzut rożny to prawie pewny gol.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Nie przemyślał tego, to nie mogło się udać. Zieliński bardzo sprytnie, będzie groźnie. Szansa Lewandowskiego. Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie to przerywa. Sterling. Kane. Bardzo pewny odbiór w wykonaniu Krychowiaka. Dobry odbiór piłki, ale w aut. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Mount ma piłkę. Krychowiak teraz nieprecyzyjnie oddał piłkę. I tracą piłkę. Strzał do zapomnienia. Zupełnie mu nie wyszło.
Nawet jak się strzela z daleka, to sama moc nie wystarczy.
Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Grzegorz Krychowiak. Robert Lewandowski. Prostopadłe podanie, dobrze pomyślane. Lewandowski ma teraz piłkę. Ma teraz szansę. Bramka? A jednak, jednak nie. Chorągiewka w górze, a to znaczy, że bramka nie będzie uznana.
Ale szkoda, Tomku, zwłaszcza że ten spalony z gatunku mikroskopijny.
Kane.
Walker. Zaraz może być groźnie, obrońcy muszą zareagować. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Szansa na wyrównanie! Nie do wiary! Jakim cudem nie ma gola?
Tomku, też tego nie rozumiem. To była stu, co ja mówię, dwustuprocentowa okazja.
Zmiana teraz w reprezentacji Anglii. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. No i strata, nie mają piłki. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. O, teraz świetny przechwyt, może być zagrożenie, do bramki niedaleko. Lewandowski. Robert Lewandowski ma miejsce na skrzydle. Ładne minięcie, może być groźnie. Zablokowany ten strzał. dziesięć minut do końca tego meczu. Anglicy walczą do końca, szukają bramki wyrównującej. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Lewandowski. Nie udało im się utrzymać posiadania piłki. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie. Ależ błąd! Fatalne podanie od bramki. Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis.
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka. To nie mogło skończyć się inaczej niż gol.
Po tym golu jest jeden jeden. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Doskonała piłka za obronę. Zapowiadała się dobra akcja, no ale niestety. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Faul nie, czysty odbiór w polu karnym. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Uwolnił się spod krycia, okazja! jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie.
Zablokowany ten strzał. Dla Anglików rzut rożny to prawie pewny gol. Strzał do zapomnienia. Zupełnie mu nie wyszło.
Nawet jak się strzela z daleka, to sama moc.
Ma teraz szansę. Bramka? A jednak, jednak nie. Chorągiewka w górze, a to znaczy, że...